Ani kroku dalej, ponieważ atomówki już są... Tu? He?
Gdzie on się podział, Bójko?
Nie mam pojęcia. Był dla nas zbyt szybki.
Okej, jestem. Gdzie złoczyńca? Co przegapiłam? Kogo mam uszkodzić? Tego tu? Ha ja! Co?
Z ostatniej chwili. Wygląda na to, że w Townsville grasuje nowy przestępca.
Zgadza się, Bob. Koci złodziejaszek kradnie drogocenne przedmioty w całym naszym mieście.
Nie mogę uwierzyć, że nam uciekł!
Nie mogę uwierzyć, że to kotek! Kotki to nie złodzieje! Tylko czasem lubią trochę narozrabiać.
A teraz z innej beczki. Kanapka z jajkiem Fabergé zostanie zaprezentowana dziś w miejskim klejnotarium.
Uuu.
Eee, to ja może pójdę do łazienki.
W porządku.
I podobno jest bezcenna. Bekon jest zrobiony z rubinów, ma brylantowe bułki i jeszcze cheddar. Przyciągnie całkiem spore tłumy.
Miejmy nadzieję, że koci złodziej jednak śniadanie zje dziś w domu.
To ja miałem powiedzieć ten żart.
Nie mów tak do mnie na antenie.
Uj, doigrasz się.
Halo? O co chodzi, burmistrzu? Zaraz będziemy! Lecimy!
O nie! Co się stało, burmistrzu?
Nagle światła zgasły, a potem, kiedy znów się włączyły, jajo Fabergé zniknęło.
Eee, widział pan, kto je ukradł?
Nie, było zbyt ciemno. Widziałem tylko szpiczaste uszy i zielone futerko. A potem usłyszałem koci, ale i dziewczęcy głosik. Narka gościu.
<laughs> To bardzo w stylu brawurki. A gdzie jest brawurka?
Pewnie wciąż siedzi w łazience. Później jej poszukamy. W miejskim skarbcu włączył się alarm. Ha! Tym razem byłeś zbyt wolny, koci złodzieju. Wyjdziesz po cichu i...
Hej, opryszku! A masz! O nie, ucieka nam!
Zaraz coś na to poradzę. Ha!
Ha!
Ha! Wielka centówka na pewno mnie nie zatrzyma.
A?
Narka, gościuwy! Ha! Moja głowa!
Lecimy za nim!
Gdzie on się podział?
A! Znowu udało mu się uciec!
Ten koci złodziej rzeczywiście brzmiał trochę jak brawurka.
Wiem, ale to niemożliwe. To zupełnie bez sensu.
Co słychać? Rozprostowuję nogi. Uderzyłam się w głowę, kiedy walczyłam z traktorami.
Hmm. Okej, teraz już mamy pewność, kto jest złodziejem.
Tak.
To brawurka.
Co? Znaczy, tak, jasne, że to brawurka.
Chwila, a ty myślałaś, że kto, Bajko?
Nie będziesz się śmiać?
Jasne, że nie.
Ja myślałam, że złodziejem jest kawałek sernika. Obiecałaś się nie śmiać!
A, w porządku. No dobrze, nasza siostra to koci złodziej. Zeszła na złą drogę.
Wiedziałam, że brawurka ma mroczną stronę, ale tym razem odrobinę przesadziła. Poza tym nie podoba mi się nazwa koci złodziej. Koty wcale nie kradną! Po prostu lubią od czasu do czasu nabroić.
Musimy pomyśleć, co możemy zrobić z tym kocim problemem.
Cześć, Bójko! Już chyba wiem, co możemy zrobić z tym kocim problemem. Zatrudniłem łowcę nagród o imieniu Greg.
Podejrzana postać na trawniku. To może być koci złodziej.
Musimy znaleźć brawurkę i ściągnąć ją z przestępczej ścieżki.
Tak!
Lecimy! <laughs> Sernik.
Daj już spokój!